Witam Was serdecznie, drodzy pasjonaci. Grillowanie szynki, szynka z grilla. Będą grillowane te dwa kawałki, które leżą przede mną. Łącznie dwa i pół kilograma. Są to dwa różne fragmenty mięśnia szynki. Trochę się różnią, ale generalnie to jest to samo mięso. Na razie część wspólna dla obu kawałków, potem będzie etap, kiedy one zostaną rozdzielone i potraktowane trochę inaczej. Pierwszą część, tą część wspólną, należy rozpocząć od trzech do pięciu dni przed planowanym grillowaniem, czyli działanie z wyprzedzeniem. Na czym to polega? pięćdziesiąt gramów soli, zwykła sól kamienna, yy, łyżeczka rozmarynu, łyżeczka pieprzu, płaska łyżeczka cukru, parę listków laurowych. Natrzeć przyprawami, przełożyć listkami, złożyć do pojemnika i do lodówki. Zajrzeć tam codziennie, to co było na dole, przesunąć na górę i kolejnego dnia tak samo. I tak jak powiedziałem, trzy do pięciu dni przed grillowaniem. Co dalej, opowiem później. Czas na kolejne działania. Jutro będę grillował. Dzisiaj jeszcze jest parę godzin do wieczora. Cała noc, no i kilka godzin jutro z rana. Mięsko jest tutaj. Codziennie było obracane, to co na wierzchu lądowało na spodzie. A teraz każde z nich zostanie potraktowane trochę inaczej, ale też będzie jeden element wspólny. Miód. Mam przygotowane dwa osobne pojemniki i muszę przygotować teraz dwie mikstury. Mikstura numer jeden to będzie zwykła, przygotowana, ostudzona woda i muszę po nią pójść. Już ją mam w szklance nalaną. Do drugiej szklanki Moje domowe barley wine, czyli dość mocne piwo, w zasadzie można powiedzieć wino jęczmienne. Yy, teraz ja je muszę się spróbować, czy na pewno jest wszystko ok, bo to jest, to już ma ładnych parę lat. Bo nie wiem, czy to widać, ale tutaj jest dwa tysiące siedemnaście, więc już trochę lat to piwo ma. Więc najpierw trzeba się przekonać, że jest na pewno dobre. Mhm. Dwie porcje, bo nie będzie mi potrzebna całość. Delikatnie nalewam, żeby nie spienić. A tutaj do celów degustacyjnych. Tak. Będzie dobre. Dobra, więc mamy tak. Jedna szklanka wody, jedna szklanka mocnego piwa. Teraz do wody sok z połowy cytryny. I, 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 i. To jeszcze wyjmę, bo mi pestka wpadła. Ale najpierw, zanim zamoczę łyżeczkę, to płaska łyżeczka tymianku. Miód tymianek, bardzo lubię to połączenie. Teraz mogę sobie zamoczyć łyżeczkę, żeby wyjąć pestkę. I kolejny składnik, płaska łyżka miodu do każdej z tych dwóch szklanek. Wymieszam. Po wymieszaniu włożę jedno mięsko do jednego pojemnika, drugie do drugiego, zaleję tą miksturą, parę razy obrócę, a następnie zostawię na jedną stronę. Dzisiaj przed snem jeszcze raz obrócę i zostawię na noc, a jutro z samego rana ponownie jeszcze raz obrócę. A potem już na grilla.
Czekam, aż się grill rozgrzeje, a na razie rozkoszuję się tymi aromatami. Naprawdę pięknie to pachnie. A teraz musi się jeszcze upiec.
Jeden kawałek przed chwilą już miał idealną temperaturę. Jeszcze powolutku dochodzi, drugiemu brakuje kilka stopni, ale ten pierwszy już trzeba spróbować i podać na stół, a drugi jeszcze chwilę poczeka. Nie wiem, czy to dobrze widać. Tu chyba będzie lepiej widać. Pachnie naprawdę przecudnie. Bardzo gorące, boję się poparzyć, ale się powstrzymać nie mogę. Mmm, jakie to pyszne. Piechota. To jest ta, ten kawałeczek, który był robiony na mocnym piwie barley wine z dodatkiem miodu. Pyszna rzecz, naprawdę bardzo pyszna rzecz. Jeszcze kawałek. Mm. Soczysta, aż cieknie, ale w pełni przetworzona termicznie. Tak ma być. Ten kawałek już jest mój, resztę kroję, kroję na plastry i oddaję gościom. Do zobaczenia przy następnej degustacji. Przed chwileczką przy biesiadnym stole padło zdanie. To jest jedna z najlepszych rzeczy, jakie jadłem. Niesamowita pochwała dla mnie. Cieszę się, że tak się udało. Ciekawe, co powiedzą na drugi kawałek. Już jest gotowy. Mm. Tutaj aromat tymianku zdecydowanie się wybija ponad aromat mięsa, ale mięso też znakomicie pachnie. Soczystość taka sama, mięsko mięciutkie. Yy, smak jest, jest różny. Tutaj niby i tu, i tu był miód, ale on nie daje słodyczy. No daje taki posmak słodkości, typowe dla barbecue, ale to nie jest słodkie. Yy, cytrynka to ładnie złamała, która była też dodana do środka. Tymianek się przebija. No, niesamowite. Ciekawe, jak to moi biesiadnicy ocenią.
Smaki jednak są różne. Są różne. Ale bardzo dobre. Hm. Kroję i podaję na stół. Ja generalnie nie jestem zwolennikiem takiego barbecue, gdzie się na to mięso nakłada mnóstwo sosów, to się aż klei od tego. Wolę takie właśnie subtelne zadziałanie jak tutaj, czyli moczenie z dodatkiem czegoś słodkiego typu miodu, nalewki czy jakiegoś innego dodatku. I to zawsze wychodzi, wychodzi naprawdę pysznie. Spróbujcie. Smacznego Wam życzę. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę. Zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Na razie, hej. Zapraszam, wpadnijcie na zakupy do mojego sklepu. Znajdziecie tutaj takie rzeczy jak wędzarnie i generatory dymu, szynkowary, sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, inne akcesoria do wyrobów domowych oraz unikatowe tematyczne koszulki i literatura dla pasjonatów. Zapraszam.